Witajcie kochani na moim kanale, tu Ewa. Jak widzicie, na Dolnym Śląsku cieszymy się piękną zimą. Przez ostatnie dwa dni spadało po około dziesięć centymetrów śniegu. Jeszcze jutro ma być taka piękna pogoda, potem czeka nas ocieplenie. E, mamy początek roku, więc zaczynamy intensywne przygotowania do sezonu rozrodczego, kiedy będziemy, <laughs> kiedy będę chciała Darkę pokryć. Nie zdążyłam zrobić w poprzednim sezonie jej badań, na które będę ją wiozła do kliniki. Po prostu nie byliśmy w stanie złapać tej prawidłowej rui w sezonie jesiennym, więc robimy to teraz. Jutro czeka nas wizyta u leka- lekarza weterynarii. Darka będzie miała badanie ginekologiczne, żeby ustalić, na jakim etapie cyklu rujowego jesteśmy. Będzie szczepiona przeciwko grypie oraz będzie miała pobieraną krew na tak zwany panel poszerzony. Panel poszerzony zawiera w sobie oprócz morfologii również profil nerkowy, wątrobowy i poziomy niektórych pierwiastków. Ja decyduję się niego z tego względu, że po pierwsze Darka jest w wieku mocno średnim, w tym roku skończy osiemnaście lat, a kolejna rzecz jest taka, że ona dostaje dosyć dużo suplementów diety, bo takim naszym stałym elementem jest suplement na kopyta. W końcu po wielu latach prób, półtora roku temu udało nam się trafić taki, który rzeczywiście u Darki daje spodziewany efekt. Także Darka ma po raz pierwszy w życiu piękny ogon. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że ten ogon, <laughs> który ona ma obecnie, jest o połowę mniejszy. Rosną nam szybciej kopyta, ten róg jest lepszej jakości. Dostaje Darka jeszcze suplement, który ma spowodować, że te ruje będą takie bardziej wyraziste, po prostu będą prawidłowe. Oraz w sezonie jesienno-zimowym dodaję jej suplementy na zwiększenie odporności. Jest to spowodowane tym, że po naszej przeprowadzce do stajni, gdzie ona większość czasu spędza jednak na wybiegu i jest taka bardziej narażona na te warunki atmosferyczne, zdarzały nam się spadki odporności. One się manifestowały w ten sposób, że Darka jednego roku miała grudę na czterech nogach, właśnie pojawiały się takie zmiany skórne. Nigdy wcześniej nie miała takich problemów i po wprowadzeniu tych suplementów nigdy potem nam się jeszcze już nie zdarzyły. I mam nadzieję, że ten stan zostanie utrzymany. Natomiast to daje jednak do myślenia, że w pewnym wieku jednak konia trzeba wspomagać, ale ze względu na mnogość tych suplementów muszę po prostu skontrolować, czy z niczym nie przesadzam. Jeżeli z czymś przesadzam, to na pewno będzie miało to swoje odzwierciedlenie, czy w, czy w wynikach wątrobowych właśnie, czy nerkowych. Oczywiście poziomy pierwiastków też będą zbadane, więc będę miała tutaj swoją tą odpowiedź.
Cały czas jeszcze Darkę doświetlamy, także godzinę po zachodzie słońca jeszcze świeci się światło w stajni. I pan doktor, mam nadzieję, jutro da nam odpowiedź, jak długo mamy to jeszcze utrzymywać. Słuchajcie, tak jak widzieliście na moim ostatnim szorcie, Darka dostaje dodatkowo trawokulki. Ja chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że zima jest takim czasem, gdy konie przyjmują mniej wody. Wiadomo, nie ma dostępu do trawy i tą wodę trzeba im jakoś zapewnić dodatkową. Trawokulki są bardzo fajne pod tym względem, natomiast zwróćcie uwagę na to, żeby były one odpowiednio rozmoczone. Trawokulki, do których dodamy za mało wody, kiedy nie poczekamy, aż one się odpowiednio rozpadną, mogą po prostu spowodować przytkanie się przewodu pokarmowego konia i mogą doprowadzić do kolki. W związku z tym zwróćcie uwagę na to, żeby po prostu odpowiednio tą paszę przygotować. Te trawokulki, które dostaje Darka, są drobniutkie, są bardzo twarde, więc one wymagają dosyć długiego czasu namaczania, bo to jest około czterdzieści minut. Natomiast są bardzo smakowite i jestem z nich bardzo zadowolona ze względu na to, że mają mało pyłu. Więc słuchajcie, na dzisiaj to będzie wszystko. Na razie buziaki i na razie papa.